Cześć, witam was bardzo serdecznie! Ja nazywam się Sid Leniwiec i będę pożerał owieczkę! Nie, żartowałem, nie będę pożerał żadnej oweczki. Kochani, tajna misja, uciekamy z wioski, tak. Mobzilla już nie żyje, została zabita miłością na odcinku Niedźwiedzia. Jeśli ktoś nie widział, to polecam sprawdzić. Mamy 500 osób na stronie i 3000 osób na live'ie, a was tutaj nie ma! Dlatego szybko pamiętajcie, że co piątek o godzinie 18 jest live na Twitchu i zapraszam was do niego. Zapraszam was na stronę internetową, ten taki biały licznik to jest właśnie ze strony internetowej. Na dzisiejszym odcinku będziemy uciekali z wioski, tak jest. Będziemy się stąd przemieszczać. Słuchajcie, wiekopomna chwila, tylko czym to się latało? Aha, już wiem. Uwaga, podnosimy okręt. I ruszyliśmy w przygodę. I przelećmy jeszcze nad wioską, pooglądajmy to. Jak to wygląda. Ej, Sid w nowej przygodzie. Lecę. Julek. Julek! Julian! O kurczę, pożegnałbym się z nim, ale aż mi głupio. Fuck, odlatuję, kochani, stworzyłem tą wioskę, stworzyłem ten serwer. Jestem na tym serwerze. Sam na nim gram, tu jest Kajko, tu są wszyscy youtuberzy. Przelecimy jeszcze nad drugą wioską i oddalimy się na fantastyczną przygodę, kochani. Kochani! To jest takie romantyczne. 1200 osób jest na stronie. Fajnie, bo teraz możecie ogarnąć sobie, jak ja lecę. Ile mamy tego, ile w ogóle tego się spala, żeby mi to paliwo wystarczyło. Dobra, wystarczy na razie. Lecimy nad drugą wioską i odleci. Ale pamiętajcie, żebyś... Właśnie, chciałbym was do czegoś obligować. A o co chodzi, jak się mówi obligować? Obligować to chodzi, że chciałbym wam zlecić zadanie. Otóż w moich nowych odcinkach Sidsama chciałbym, żebyście pisali, co się dzieje tu w wiosce, żebym ja wiedział, bo wioska cały czas oczywiście żyje, to cały czas tu będzie żyło i tu będzie jedna wielka przygoda, na stronie macie odcinki. I pamiętajcie, kochani, żeby mi mówić, pisać mi w komentarzach, co oni tutaj wyprawiają, bo mnie nie będzie, oni na pewno się zorientują w ostatniej chwili, że mnie nie ma, chociaż mówicie, że Julian płacze i smutny jest i to wszystko jest takie przykre, mi się też chce płakać, bo jest tyle fantastycznych przygód, patrzcie, jak fajnie się rozwija ta wioska tych mniejszych youtuberów. Mega! Ale my, kochani, tym razem naprawdę musimy skierować się w innym kierunku. Musimy nasze drogi przemieścić. Musimy pokazać światu, że jesteśmy podróżnikiem.
Kajko, zostawiłem mu testament. Jeżeli będziecie chcieli, żeby przeczytać ten testament, to musicie u niego na odcinku być. On będzie tam pewnie czytał ten testament. Dobra, leć samolocie! Odlatujemy w przygodę, kochani! Lecimy na przygodę, kochani! To jest normalnie najlepszy live. To jest powrót do Sidsama. Ta seria wraca do korzeni. Teraz właśnie będą przygody Sidsamowe w fantastycznym stylu. Lecimy naszym sterowcem, o matko. Tylko żeby się nie rozbić o żadną górę. Bo to byłoby szokujące. Ta mapka mi tam się rusza, bo mam klawiszologię złą. Lecimy! Ej, ale on wyżej nie może? Kurde, ile tam w ogóle tego węgla zostało? No, musimy też, pamiętajcie, zatrzymywać się na węgle. Jak wylecę poza tę mapę, to mi napiszcie. Wow, ale super. Julian cię goni. Julian mnie goni? Julian mnie goni? Gdzie jesteś? Na górze?
No, czekam.
Julian! Tu jesteś! Cześć!
Gdzie?
Tu!
Gdzie?
No, stoję przed tobą.
Gdzie?
Nie widzisz mnie?
Aha, tutaj, cześć.
No, cześć! Słuchaj, odlatuję, wiesz, tajemnicy, nikomu nie mów.
Ej, bo on odlatuje! Hej!
Ale nie, no Julian, <laughs> miałeś nie mówić! Słuchaj, Julian, jest taka sytuacja.
Aha, dobra. No.
Powierzam ci opiekowanie się wioską całą. Musisz się bać.
O mój Boże, poważnie?
No musisz na przykład myśleć o tym, czy na przykład Mobzilla nie atakuje, prawda?
Czyli jestem królem, jednym słowem?
No jesteś królem, no w sumie, na dobrą sprawę.
O, proszę państwa, no to tak się mi się podoba, świetnie, kurczę.
Teraz będziesz rządził ty, Julian, muszę odlatywać.
<laughs> Dobra, a wiesz, jak ja się zmęczyłem, stary?
No biegłeś za mną, pisali mi.
<laughs> No właśnie, dobra.
No.
Skoro jestem królem, to zapanuję tam ty to znaczy raj.
Julian, razem zaczynaliśmy tą przygodę.
Raj na ziemi.
Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Julian, uwielbiam cię, trzymaj się.
No, ja też. Pa, cześć.
Pa!
<laughs>
<laughs> O, Julian, aż mi go szkoda. O kurde, tu jest ten boss. O kurde, nie, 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 nie. O nie, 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 tu jest ten boss latający u góry. Chociaż jak teraz są te ultimate'y wszystkie, no to zawalczmy z nim. Ej, bossie! Kurde. Zresp się! Wyzywam cię na pojedynek! Jesteś wyzwany! Dobra. <gasps> Jo! Okej, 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 nawet jest nieźle. Nawet nie jest taki zły. Okej. Ło, te Ultimate Swordy to wszystko wymiata. O tak, chodź tutaj, bossie. Chodź tu, bossie, chodź, haha. Spadłeś? Aha, jego się własnymi creeperami zabija. A widzicie, takie buty. I co zostawił? Oczy takie. Aha. Fajnie, fajnie. Idziemy po węgiel, żeby zdobyć go. O, z Michałem pogadajmy. Hahaha, poczekajcie. Michał? Michał, chodź tu. Chodź tu, Michał. Dobra. Cześć, Michał! Albo nie, poczekajcie, zrobię lepszego Michała.
Zrobię Michała z tego. Dobra, może być? No już troszkę lepiej, troszkę lepiej. No to się ciesz z tego, co masz, ja już ci mówiłem. Okej. Stój tu, Michał! <laughs> Boże, straszny jesteś. No bo jestem straszny, no dlaczego mi zrobiłeś takie paskudne wszystko? Dobra, czekaj, obuduję cię, bo jest masakra jakaś totalna z tobą. Nie, jednak nie będziesz taki, bo jesteś brzydki, jesteś brzydki. Zabudujemy. Ała! Ała! No. Kurde, czy wy zawsze musicie mnie w najgorszym momencie atakować? No i po co pan tu przyszedł? No i teraz pan musiał zginąć. Dobra, Michał, ciesz się z tego, co masz, musi wyglądać to w ten sposób. Dobra, idź już po węgiel, idź już zbieraj węgiel, bo już mnie denerwujesz. I będę wiedział, że pójdę zbierać węgiel, <laughs> haha. Także... A poza tym to miał być sid sam. Ale to ma szczęście, że widzowie cię chcieli, żebym cię zabrał, bo normalnie to byś został w domu, jak ja. Michała zostawiłem! Kurde, zapomniałem Michała! Co za debil z tego Michała, no i... <laughs> Czemu nie krzyczał? Czemu nie krzyczał? No i go zostawiłem i bym go zostawił, no. Michał, lecę po ciebie, no. A, dobra. Chodź tu, Melepeto, czemu zostałeś? No bo zapomniałeś o mnie. No bo zapomniałeś o mnie, Sid. Czemu o mnie zapominasz, kurde, nie zapominaj o mnie. Nie gadaj, jak jesteś w plecaku schowana, bo gdzie ty jesteś? Ej, cholera, gdzie on jest? Jest, dobra. Michał, słuchaj, przede wszystkim sprawa jest taka, że masz się ogarnąć, jasne? Masz się ogarnąć, rozumiesz? <laughs> I co się tak patrzysz z boku na mnie? Ej, tylko nie z boku, tylko nie z boku, dobra?
Na dół.
Na dół?
Tak.
O kurczę, a teraz gdzie lecę? Też na dół?
Teraz lecisz tak. W prawo lecisz, o.
Dół prawo? A w prawo lecę. A to dobrze, dobrze, dobrze.
Mhm.
Ale ekscytująca podróż. Tu samilcy, coś tam śpiewa przygody, czas. Michał, śpisz na dworze, co ty na to? Sidek, proszę cię. To żarty, żarty, to przecież nie będę cię dawał tutaj na dwór, żebyś spał. Zrobimy sobie, słuchaj, z takiego szlachetnego kruszca dach. O, pięknie. Taki normalnie obóz po prostu prawdziwego podróżnika. Zaraz będziemy nazywali na odcinku wszystkie te najpotrzebniejsze mi tutaj przedmioty. Znaczy, no dobra, tutaj zastawmy się, żeby nikt nam tu nie wbił. Jeszcze piachem. Ten obóz jest trochę gorszy, ale kochani, tam jest mój sterowiec, a tu ja i nasza przygoda. Coś niesamowitego. Najdrożsi, najmilejsi widzowie, Bardzo wam dziękuję, że tyle was było. Było was potężnie dużo. Było ponoć 1300 osób na stronie internetowej, co jest naszym rekordem strony. Macie zresztą wszystkie statystyki tutaj pokazane ładnie, wam się wyświetlają. Czat, który jest na stronie, jest kochanym czatem, bardzo was lubię. Czat, który jest na Twitchu, jest jeszcze bardziej kochańszym czatem. A wy YouTube'owi pamiętajcie, że co piątek o godzinie 18 u mnie jest live, tak fantastyczny. No i jesteśmy daleko od wioski, opuściliśmy nasz dom. Straciliśmy trochę itemów, ale mamy wszystko teraz wyrąbiste tak samo. Mamy zarąbiste rzeczy. I zapraszam was na dalsze przygody w następnym Sidsamie, kochanie, 31. Sidsamie. Obiecuję wam jakiegoś epickiego moda i jakąś potężną przygodę naszym sterowcem.
Jesteście świadkami nowej historii. Michał już nigdy nie będzie siedział w lodówce. Jeśli chcesz zobaczyć kolejny odcinek Sidsama, zostaw subskrypcję.